Witam na kolejnym vlogu. Dzisiaj z Szafrankiem zrobimy habituację. Odczulanie na makarony, gdyż dla szafrana to jest dosyć duży problem. Ogólnie jest bardzo odważny w terenie, ale takie różne cudawianki, nie, to nie twoja zagwozdka, nie za bardzo to lubi, dosyć się boi, ale sobie ze spokojem ćwiczymy, żeby się po prostu raczej takich rzeczy nie bał.
Z szafranem zaczynamy od lekkiej rozgrzewki. Dobrych 10 minut wstępa. Rozgrzewka 10-minutowa, aby szafran się rozgrzał, żeby po prostu nie nabawił się kontuzji, gdyby się czegoś przestraszył i odskoczył.
Szafran z makaronami na razie miał raz do czynienia. No, nie za bardzo mu się podobają, <laughs> jak wiele rzeczy, które mu pokazuję. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać dzisiaj. W sumie jakoś po pół roku, bo wtedy miał pokazywane to latem. Zobaczymy, jak dzisiaj sobie poradzi. Na jednym makaronie jest też taka jakby ścierka, nie? Zasłonka. I zobaczymy, jak się będzie reagował. Dzisiaj wieje. Nie? Sprawdzimy, jaki ma dzisiaj humor, bo tu się zaczepia.
I na początku zawsze stosuję technikę podążania, szafran dobrze na nią reaguje, czyli najpierw ten przedmiot ucieka przed koniem. Po to właśnie tak się robi, żeby koń się bardziej przyzwyczaił do tego przedmiotu. No i to jest odniesienie do natury, bo drapieżniki przed końmi raczej nie uciekają w naturze, więc koń zaczyna to odbierać, że to nie jest jakieś wielkie zagrożenie. Tutaj jest kolejna technika, oddalanie, przybliżanie i powoli sobie po prostu przy tym koniku macham. Ale patrząc na jego minę, na jego uszy, na jego mowę ciała, nie jest on zbyt zadowolony i to nie jest dla niego komfortowa sytuacja. Dlatego jeżeli w miarę to akceptuję, widzę jakieś najmniejsze oznaki rozluźnienia, to przerwa, głaskanie, odpoczynek. Jest poprawa w stosunku do tego, co było latem. Wtedy dużo gorzej reagował, bardziej uciekał od tego makaronu. Wtedy też się udało go tym dotykać, ale moim celem było na tym treningu, aby to przełożyć na obydwie jego strony, ale się to nie udało.
Nie udało się dlatego, gdyż nie podejmowałam prób, nie chciałam go nadmiernie stresować, denerwować. Wolę zrobić jeden mały kroczek niż jeden za duży i się przy tym potknąć. Tutaj coś właśnie opowiadałam, ale niestety przez wiatr, przez szczekanie psa nie było za dużo <laughs> słychać. I przechodzimy na drugą stronę i ta sama procedura. Tutaj zaczęłam go dotykać i troszeczkę za bardzo poszło w słabiznę. I mamy właśnie troszeczkę wystraszenia się. Ale po chwili wróciliśmy do dotykania i potem już było wszystko w porządku. Tutaj wzięłam taką zasłonkę. Jak widać, już Szafran się krzywo na nią patrzy, jest kolorowa, powiewa na wietrze. On bardzo nie lubi. Często właśnie robię tak jak przed chwilą, czyli te przedmioty, które koniom pokazuję, <laughs> zakładam na siebie, ocieram, łażę sobie z tym. Tu na głowę, tu na rękę, zależy co to jest, jak jest duże. Żeby koń widział, że ja się kompletnie tego nie boję. I tak samo z jak makarony, najpierw przybliżanie, oddalanie i następnie po chwili, jak zobaczę, że w miarę to akceptuję, to będę dotykać. Przykład Szafrana pokazuje, że to jest koń ujeżdżony, miał wiele siodeł na sobie, czapraków, uprząż. A jest jakaś nowa rzecz, jakaś szmata i też chce się ją położyć i nie, i tego się boi. Ja oczywiście wszystko ćwiczę z dwóch stron, lewa zdecydowanie lepsza niż prawa u Szafrana. U Szafrana często stosuję podążanie, które za chwilę zacznę, ponieważ to jest też dla niego taka chwila jakby odpoczynku. Znowu pokazuję mu, że naprawdę nie ma się czego bać. Tutaj już zasłonka rozwinięta, no ale widać po nim, że no nie jest to dla niego fajna sytuacja. Tutaj powoli zaczął się rozluźniać, zaczął przelizywać, dlatego przerwa, odpoczynek.
Tu już w miarę fajna akceptacja. Dał sobie to założyć właśnie tak jak obroże u psa, delikatnie zawiązane. Niby zaakceptował to i to jest właśnie ciekawe, że to jest koń, który miał zakładane wielokrotnie w życiu homonto. A tu taki teścik trochę, że założyłam mu to na nogę, miał ochraniacze zakładane na nogi, dużo rzeczy się przy koniach robi przy nogach i chciałam po prostu, żeby w tym parę kroków po prostu pochodził, widziałam, że zaakceptował i się tego po prostu nie bał, nie uciekał. No o to mi chodziło, no ale cały czas po nim widać, że sytuacja jest trudna dla niego. No i na koniec treningu obowiązkowe drapanko, bo było dobrze. Kolejny dzień, tym razem Poco, to samo będzie miała pokazywane, no trochę ją na szybciutko tu czyszczę, bo była cała wybłocona. I zupełnie inna reakcja, ona jest zaciekawiona tego makarona, oczywiście patrzyła go gryźć, cały czas go tam męczyła tymi chrapami.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Ale też na początku też trochę przybliżania, oddalania i dotykania, ale u niej to bardzo szybko przychodzi, bardzo szybko przyszła ta akceptacja.
As the chemicals, they take us higher.
Wręcz przeszkadza, bo ja to ją dotykam, ona mi zaczyna brać w zęby ten makaron i chyba sama chciała to zrobić, albo ona <laughs> na mnie to chciała zrobić.
Puts a hand in mine.
I tutaj właśnie pod szyją to jest dla niej najtrudniejsze miejsce, jeżeli chodzi o odczulanie.
Wanna dance to the light.
Obowiązkowo druga strona.
The sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
I tu właśnie Poco przekładam na drugą stronę, że mogłaby w sumie drugą okiem zobaczyć, no ale nie chciała, bo wolała sobie gryźć tego makarona. No i tu pokazuję tą zasłonkę. No i oczywiście <laughs> jak to ona w zęby lubi wszystko brać, sprawdzać. No i ona się kompletnie tego jakby nie boi, akceptuje i właśnie można jej tak założyć na głowę. No, że to musiała mi wyrwać z pyska. No, tu może na uszy. I u niej jest pełna akceptacja,
The sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
a wręcz zaczęła się tym bawić.
As we shout from the top, we're gonna be.
We're gonna be two hearts running wild.
Chciałam zrobić to samo co z szafranem, żeby to też sobie pochodziła z tą, no na nogę, żeby to miała, ale no ona nie chciała, ona to sobie ściągała i z jednej, i z drugiej strony. Jeszcze u niej właśnie makaron z tą szmatą na końcu, bo akceptowała obydwie rzeczy bez problemu. No dla szafrana to jest na razie za dużo, zresztą było widać, zobaczył na jej zadzie i się odsunął. No a dla Poco zabawa. Chwytać, chwytać, gryźć, ciągnąć. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, co możemy jeszcze poprawić. Pozdrawiam.